Kalendarz Dobry Zasiew dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Sobota, drugiego sierpnia. Za dni swego życia w ciele zanosił on z wielkim wołaniem i ze łzami modlitwy i błagania do tego, który go mógł wybawić od śmierci, i dla bogobojności został wysłuchany. I chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. List do Hebrajczyków, piąty rozdział, siódmy i ósmy wiersz. Walka modlitewna, część druga. Jest to niezwykle wzruszające, gdy przyglądamy się temu, z jakim zaangażowaniem Pan modlił się w Getsemane i jakie uczucia go przeszywały. Czytamy o prośbach, błaganiach, łzach, mocnym krzyku, o zaciekłej walce i boju modlitewnym, który był tak nadzwyczajnie intensywny, że aż pot jego stawał się jak krople krwi opadające obficie na ziemię. Wszystko to wykracza daleko ponad to wszystko, co jest nam przedstawiane o wielkich mężach modlitwy całego Starego i Nowego Testamentu. Tak, On jest jedynym i doskonałym. Syn Boży modlił się we wszystkich okolicznościach swojego życia, lecz im większa stawała się udręka, tym zacieklej walczył w modlitwie. Jakże często my przyjmujemy zupełnie odwrotną postawę. Trudności i troski częstokroć prowadzą nas właśnie do tego, że nasze myśli wypełnione są nimi do tego stopnia, że Boga tracimy niemal sprzed oczu. Przy czym próby i trudności, które przeżywamy, popychają nas przecież najkrótszą drogą wprost w ramiona naszego Boga. Bóg nie działa tak, jak my. On dodaje nam otuchy w słowach. Wzywaj mnie w dniu niedoli, wybawię cię, a ty mnie uwielbisz. Psalm pięćdziesiąty, piętnasty wiersz. Jak w normalnym przypadku obchodzisz się z tym, gdy napierają na ciebie różne trudności? Kiedy ostatni raz świadomie poświęciłeś czas na to, by swoje trudności, nawet może wśród łez i w intensywnej modlitwie, przynieść gorliwie przed oblicze Boga? Gdy z powodu Twego osobistego posłuszeństwa wiary przeżywasz wrogie reakcje, pomyśl wtedy o tym, że Pan Jezus doskonale to rozumie i dzieli z Tobą szczere współczucie.